Hejo YouTube! Dzisiaj mam dla Was kolejną część z serii Art Graficzne, więc możemy zacząć opowiadanie o rysunkach. Więc widzicie, no, pierwszy rysunek to jest portret pewnej dziewczyny, która bardzo chciała mieć ode mnie rysunek, więc bardzo ją narysowałam ładnie chyba. Takim trochę w stylu line art, coś takiego, wiecie, o co chodzi, nie sam czerń biel. Nie wiem, dzisiaj nie umiem rozmawiać, więc tak, dalej jest też kolejna. To jest taka moja koleżanka, jakby znamy się, więc no. Narysowałam ją, cieszyła się fajnie, ma na swoim Instagramie, jest w ogóle oznaczone u mnie. Tutaj Applejack. Powiem Wam tak, rysowałam line art, czyli całe czarne, co jest dookoła. Rysowałam na kartce. Później zrobiłam tego skan, przerzuciłam do Photoshopa, zrobiłam line art w Photoshopie i pokolorowałam. I no po prostu to jest, wiecie, takie łączone style. No wiem, że znowu oczywiście anatomia poszła się jebać, jak to zwykle. Ale no ćwiczenia, ćwiczenia i ćwiczenia. Dalej mamy Banshee. To już dawno stary rysunek. Tutaj jest Ewelina Rynkowicz. Podobna chyba, nie? No nawet wstawiałam do siebie na Instagram. To jestem ja z Angeliką. To specjalnie rysowałam na potrzebę dni otwartych w mojej szkole, ponieważ pani z biblioteki bardzo chciała, żeby moje rysunki były na ścianie. No więc sobie i jeszcze wiszą, chociaż już jest chyba tydzień po. No dobra, dalej. To jakaś niebieskowłosa dziewczyna, ale nawet nie wiem, że ja to narysowałam, nie pamiętam. O Jezu, tyle mam tych rysunków się nazbierało. No ale widzicie, niebieskowłosa dziewczyna, znowu anatomia poszła się jebać, jak to zwykle, nie? W ogóle cycki jakieś krzywe, tutaj jakieś wielkie biodra, wielka głowa. Norma. Dalej jest Elfik. O Jezu, jakie to jest stare. No, też chyba miałam u siebie na Instagramie to, no? No, też jej wysłałam, podobało jej się. Lećmy dalej. Żygająca roślina, nic ciekawego, nic specjalnego. To jest leśna para i to nie jestem ja z Maciejem, proszę was. Bo już dużo mi osób powiedziało, że to jestem ja z Maciejem. Nie. Jezu, może wygląda to trochę jak ja, bo ma niebieskie oczy, ma blond włosy z odrostami i piórka. Jezu, cycek, kurde, zrobimy, chyba cenzurę muszę zrobić. To jest jakiś kolo, co ma rogi i ma brodę, a jak ma brodę, to nie oznacza, że to jest Maciek od razu i są w trawie i jest śmiesznie, no i w ogóle te piórka są ładne, poza tym to jest moja inwencja twórcza, więc no.
Dalej jest jakaś laska z Instagrama i kurde, spodobało mi się to zdjęcie, no i stwierdziłam, że Anna rysuje. No i narysowałam ją. No mi się podoba. Dalej wzór na koszulkę. Jezu, jakaś laska. Laska z uszami lisa. Ma dynię. Super. No, to ostatnio ten Kisiel dodał do siebie na Instagram i mnie oznaczył chyba nawet. Więc fajnie, fajnie, jak w kombajnie. Bananshi. Tutaj wzór na koszulkę, ale chyba jest w dwóch wersjach. Aha, tak. A tu zrobiłam specjalnie czarno, żeby było widać gwiazdki. A tu jest biało i nie widać tych gwiazdek. Więc tak wygląda z gwiazdkami, tak wygląda bez gwiazdek. Już tu są gwiazdki. A ledwo widać. Ale to jest Toralei. Tak z Monster High, nie? Ale podoba mi się to przez to, że to jest tak ładnie zrobione, wiecie, tak profesjonalnie. Kuba Samuraj. O Boże, to jest genialne. To jest kuzyn Macieja. Stwierdziłam, że narysuję go tak śmiesznie, bo sam nawet chciał, żebym zrobiła tak, o, narysuj mnie, zobaczę, co ci wyjdzie. Dalej jest Laura z mojej szkoły też. Zapragnęła mieć swój rysunek ode mnie. No, swój portrecik taki, ogarniacie, o co chodzi, prawda? O, to jest ten, no, Macieja kanał. Tak, tak się nazywa. Możecie wbić jak chcecie, to jest też jakaś laska z Instagrama, też bardzo chciała rysunek, no to zrobiłam, bez problemu. Tu następna. To jest chyba na jakiś prezent, coś miało być, coś takiego. Tutaj jest Mouse King, czy jak to się na nią to mówi. Oczywiście wiecie, ja to narysuję trochę po swojemu, nie? Nie no, tam włosy, wszystko ma tak samo, tylko no ciuszki inne i ja wam powiem, że mi się nawet podoba bardzo, a w ogóle właśnie zauważyłam, że tu są takie wzorki, a z daleka tego nie widać, ha, ha, ha. Takie ukryte, śmieszne rzeczy. To jest Kinga, Mumin. Tak na nią mówią w szkole i w ogóle patrzcie, czapka Reebok, nie? No, musi być ten style. Podoba mi się ten rysunek. Dobra, dalej. To jestem ja chyba. Chyba. Ale przecież ja nie mam krótkich włosów, ale tak wiecie, nie? Dzień normalny, wiecie, tylko kreski. Później na Halloween jakaś dynia. Później co tu jeszcze? Sparty, wiecie, czerwona szminka, jakieś śmieszne rzeczy i tak romantiko, wiecie, nie? Kwiatki, sratki, bratki. Pastel Cat. Też z Instagrama, polecam, w ogóle ma fajnego Insta. Się nazywa Pastel Cat, no tak. Olga Sałacka, jakby ktoś chciał ją znaleźć, fajna. Ona ma, czekaj, Aska chyba ma, no coś takiego, no. Tutaj jest projekt jakiejś dziewczyny z uszami. To jest jeszcze inna laska.
Też chciałam, to ją narysowałam, nie? Taka widać ziomalka, taka spoko kobita. A, to jest projekt ściany. W szkole to mamy. No i tak ogólnie, nie? To jestem ja. <laughs> Więc tak w szkole na ścianie widnieją ja z niebieskimi, długimi włosami. Chociaż oczywiście projekt to projekt, ale nie ma tych pierdół tutaj, tylko jest zrobione takie kółka, takie pierdoły. No, to mniejsza o to. Zielone włosy dziewczyna. Chmurki ma na bluzce. Lecimy dalej. Aha. Koniec. Wszystko. Nie wiem, zatrzymajmy się na tym rysunku, bo jest ładny, albo nie wiem, na Toralei. O, jak mi się załaduje. Jest ładnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie lajkować, możecie subskrybować. Wiecie, niedługo będę miała 4000, jeszcze brakuje mi 20 subskrypcji, żeby były 4000. Będzie fajnie. Na 4000 będzie ładny speed drawing z Aleksem, bo obiecałam mu to, więc... A może jakiś konkursik, ale to zależy, czy mi się zachce i w ogóle, czy ktokolwiek by chciał, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie konkurs, który będzie polegał na narysowaniu czegoś wiosennego. Więc tak, no. Do wygrania nie wiem, co będzie. Będzie, nie wiem, portret ode mnie, taki zrobiony na kompie, nie wiem, cokolwiek. I wiecie, i pozdrowienia, bla, bla, bla. To tak mogę jeszcze na Instagrama zaprosić, nie? Bo na Instagramie jest dużo fajnych rzeczy. Dobra, kończę gadać głupoty. Na razie, pa.